Witam wszystkich serdecznie. Wielu ludzi prosiło mnie, abym w miarę na bieżąco pokazywał postępy prac przy moim nowym projekcie. No więc pokazuję. Jeszcze wszystko nieskończone, ale co dzisiaj zrobiłem. Pierwsza sprawa to manetka. To już jest trzecia opcja. Miała być zwykła, nie weszła. Później miała być kciukowa naciskana na dół, a w sumie wybrałem taką naciskaną z góry. Myślę, że się sprawdzi. Przyszła do mnie kurierem. Od razu ten cycek plastikowy był złamany. Więc przewierciłem, nagwintowałem, dałem śrubkę piątkę, tą gumkę nasunąłem. Myślę, że będzie trzymać. Doszły rogi. Założyłem sobie rogi, bo jadąc gdzieś w dłuższe trasy nie lubię być ciągle zgarbiony. Lubię od czasu do czasu sobie przyjąć taką pozycję lekko wyprostowaną. Doszły błotniki. Dlaczego takie wysokie? No takie wysokie, bo amortyzator, który już do mnie idzie z Polski, bo z Chin szedł dwa tygodnie, a w Polsce już kisi ponad dwa tygodnie, jeszcze dojść nie może, no to ma skok sto dwadzieścia milimetrów, dlatego jest taki wysoki błotnik. Tu jest z tyłu też błotnik, troszeczkę inaczej go założyłem, bo producent, no nie wiem czy zaleca, no w każdym razie na zdjęciu było pokazane, że jest montowany tutaj na rurce podsiodłowej, ale gdybym założył na rurce podsiodłowej, to nie mógłbym zainstalować bagażnika, więc zainstalowałem go tutaj na ramie. Tu jest taka podkówka, przechodzi, wszystko pasuje elegancko. No i bagażnik, bagażniczek taki sam jak miałem w Cubie, bardzo fajny, yy, aluminiowy, z tyłu światełko. A, sakiewka, sakiewka pod siedzenie. Ta sakiewka będzie do takich drobnych rzeczy, dętka, jakieś takie, takie drobne rzeczy do, do przewożenia. Poza tym, co tu jeszcze nowego? A, tu najważniejsza sprawa. Stopka, nóżka. Z tym miałem najwięcej problemów. Tu jest tak wysoko zawieszony rower, że montując na wahaczu, no nie mogłem nic znaleźć. Nic kompletnie nie było. Patrzyłem na AliExpressie, na, na Allegro, no wszędzie. Jeżeli coś było, to były tutaj z tą krawędzią wąską. No można by było co prawda podpiłować, ale wszystko były konstrukcje aluminiowe i tak zwane yy, nastawne, że można było sobie tam zwiększyć czy zmniejszyć dystans, ale nawet po yy, powiększeniu do maksimum i tak to było dla mnie za krótkie, bo jest naprawdę bardzo wysoko zawieszony rower i jedyną opcją było założenie stopki na oś silnika. I nie chciałem właśnie regulowanej, bo te regulacje to są takie beznadziejne, że to tam dwa, dwa, trzy razy człowiek oprze rower i to po prostu się rozwala. A tu jest yy, raz, że stalowa, Stalowa jest ta stopka. To druga sprawa jest nieregulowana. Kupuje się bezpośrednio na wymiar, na dwadzieścia sześć kółko, na dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Kupiłem na dwadzieścia sześć, troszeczkę zmodyfikowałem, bo tutaj było oryginalnie takie, takie pół, półkole, taka, taka jakby rurkę przeciął na pół, że to miało wchodzić tutaj właśnie na wahacz, ale to było przewidziane na wahacz o maksymalnie tej średnicy, a tu jest płaskie, on ma dobre pięć centymetrów. To jest coś jak w konie. I musiałem tą, tą niby półrurkę obciąć, ale fajnie wyszło, bo mam stopkę i zarazem blokadę obrotu osi silnika. Choć jak jeden z widzów w komentarzach mi napisał i faktycznie ma rację, nawet o, o tym nie pomyślałem, w silnikach przekładniowych nie jest wymagana blokada osi silnika, no chyba że ma ładowanie, no tak zwany regen. Tutaj idzie cała siła bezpośrednio nie na koło, tylko zanim pójdzie na koło, to idzie na przekładnię wewnętrzną i nie ma takiego, jak, jak to się mówi, uderzenia. W bezprzekładniowych absolutnie musi być, a tutaj nie jest wymagane, ale przypasowało, to od razu zrobiłem sobie, że będzie w ten sposób, że jest stopka i od razu blokada obrotu osi silnika. No i pedały. Kupiłem sobie pod kolor pedały, takie platformówki. Na razie to wszystko tak wygląda. Czekam na ten amortyzator, który idzie z, z Polski do Polski dłużej jak z Chin do Polski. No to jest jakaś, nie wiem, jakaś zadziwiająca sprawa. No kupiłem już, zamówiłem też bidon sobie też yy, tutaj pod ramę mam założony uchwyt i będzie taki bidon też w kolorze roweru. I tutaj ta sakiewka na ramę. Pierwotnie, pamiętacie, miał być pojemnik na, na kontroler, takie pudełeczko, już nawet było pomalowane tutaj. Ale niestety, jak to u mnie zwykle bywa, zmieniła się koncepcja. <laughs> Po prostu nie, nie zamontowałbym błotnika, a druga sprawa, byłby, pro, byłby problem z przeprowadzeniem wszystkich kabli. Znaczy kable bym przeprowadził, tyle że to by mało estetycznie wyglądało, jakby tak wisiały. A tutaj, tu będę miał, tak, tak samo też w Cubie miałem zrobione, tu będzie kontroler, wszystkie kable i praktycznie wszystko od razu tutaj do, do displaya, do, do wyświetlacza na kierownicy i nie będzie problemu, że to będzie mi się tutaj fajtało po całym rowerze. To tyle na dzisiejsze prace. Więcej już nic kurier mi nie przywiezie, bo <laughs> praktycznie montuję wszystko na bieżąco. Co kurier mi coś przywozi, to od razu zakładam. Więc czekam na ten, mówię, amortyzator. No i ogniwa oczywiście. Ogniwa muszę jeszcze zamówić. B M S, taśmy do zgrzewania i inne tam sprawy jeszcze związane z elektryką. Już zostaną takie końcowe etapy pracy przy rowerze.
Jak już będzie wszystko zrobione, oczywiście go zaprezentuję. Jak się nim jeździ. Zrobię jakieś testy osiągów, testy zasięgu. A na dziś tyle. Cześć.